Witam na kanale Lotowania Andrzeja i zapraszam na relację z targu gminnego. Tu mamy samiczkę, to jest sroka, czy to jest taka mieszanka?
Nie, to mieszana jest.
Mieszanka. I taka ta samiczka, o, tereny zwiedza.
Nie, nie pójdzie.
Nie pójdzie. Ile ona kosztuje?
7 dyszek.
7 dyszek te maluszki.
Te maluszki po 2,5 dyszki.
Po 2,5 dyszki. Mamy kogucik. 50 zł kosztuje. Pana Janka kogucik. Tu mamy srokacz.
Samiczkę 170 zł.
Tu pana Adama nagrywamy właśnie króliki. Tu mamy
Samca szynszylowego 200 zł.
samiec szynszylowy. To ja pierwszy raz słyszę taką nazwę. Tu mamy
Samiczki po 120.
po 120 też wszystkie zwierzyniec pana Adama i belk.
I belk samiec 200 zł.
To widać. A ten belk to jest z papierami, z rodowodem?
Tak, z papierami.
O, potrzebowali. Z papierami, z rodowodem. Tu mam pana Adama belga. Zapraszamy do pana Andrzeja. Zezwolenia, wszystkie akcesoria dla drobi, dla królików. Pełne doświadczenie. Bardzo duże doświadczenie pana Andrzeja. Też jest hodowcą królików. Gołębi, bogate doświadczenie. Tu mamy.
Samiec belgijski olbrzym szary, 200 zł.
A z papierami, z rodowodem czy bez?
Tak, z rodowodem.
O, z rodowodem. Tak, ktoś potrzebował właśnie z rodowodem. Dokumenty mamy legalne, wszystko z rodowodem.
Tak, tak.
Kosztuje jeszcze raz 200 zł.
200 zł.
Tu mamy.
Króliki termoncki biały, wiek 2 miesiące, waga 2,5 kg, 50 zł sztuka.
Też to samo.
Tak, to jest wszystko ta sama cena.
I
Miód ze swojej pasieki 25 i 45 zł.
fajnie.
Koguty Włoszka, kuropatwiana i porcelanowa.
No. Czy te są Włoszki, te takie ładne kolory czerwone, tak?
Tak, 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 tak.
I po ile są one?
A od 50 do 80 zł. A jarzębiate to są amroki, dwa koguciki, cena 50 zł.
50 zł. Zapraszamy do...
Do Patryka, numer telefonu 517 432 259.
I kolega Patryk też jest właścicielem tych królików. Nie zapomniał, dobra, powiedzieć, te belgijski z rodowodem i tamte króliki.
Tak, tak.
Zapraszamy tu do kolegi Patryka. Co my mamy za kurki?
Porcelanowe.
I to ile za sztukę?
180 zł para.
180 zł parka.
Tak, tam jest kogucik bursztynowy.
Momencik, dobra, zamykamy.
Porcelanowa kurka też jest tutaj.
No.
90 zł i bursztynowy 70 zł.
Tu mamy.
Araukana bezogoniasta to jest rasa, która nie ma w ogóle kupra.
Nie śpiesz się, mówimy powoli, no.
Jeszcze raz?
Po polsku niech pan mówi i ile kosztują tam parka. Niech pan powie coś więcej o tej rasie.
80 zł parka to jest rasa pochodząca z Ameryki Południowej, tam z rejonów Chile. Wyhodowali takie kurki, które niosą niebieskie jajka i nie mają w ogóle ogona, nie mają w ogóle kości ogonowej ani kupra.
Proszę zwrócić właśnie tu uwagę, no.
Mają
Kamera dziobie, no.
dodatkowo mają brody i baki jeszcze, jak ta kurka.
Aha, właśnie, brody i baki dziobie.
Takie ozdoby mają z piór.
Ile tego wszystko kosztuje, niech pan powie zawsze?
80 zł parka.
80 parka takich, tak?
To są 4-miesięczne młode.
Wszystkie tej samej rasy widać, tak?
Tak. Tylko że ich jest kilka kolorów, więc są różnokolorowe.
No, teraz.
A tu jest kogut Włoch biały, czerwonosiodłaty i ten drugi to jest taki miks rosołowy.
I kosztują ten właśnie ten.
60 zł.
A ten z tą grzywą taką ładny, ten właśnie ten. Co on no.
Ten 60 zł, a ten 50, ten, ale to jest miks, bo to jest po Raukanie i wyszedł i po jakimś tam zmieszał się z jakimś innym kogutem.
A ten ładny miks. Ale ładny.
Kura znaczy.
Dobra. Po stówce? Pan chyba, po ile te koguciki? Nie, bez zbytku.
Nie moje.
Nie ma, powiedział po stówce, że drogo, po stówce, dobrze.
Po stówce.
Po stówce, tak jest. Niech będzie po stówce.
To nie wyrobi im rodowodów, to Sara by musiała tam szukać.
Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę.
A to już nie.
Pozdrawiam wszystkich, hejka.
To już nie chcę, nie?